Kolejne pytanie, albo bardziej problem. Największym problemem jest dla mnie dyscyplina. Jak większość pewnie chce szybko się wzbogacić, a nie mam dużego kapitału, żeby bezpiecznie otwierać pozycje. Wpłacam co chwilę sumę do 100 dolarów, otwieram pozycję, coś w tym czasie robię innego, jak wracam, konta już nie ma. No to, stary, powiem Ci prosto w twarz. Ty nie jesteś traderem, Ty jesteś sponsorem swojego brokera. Wpłacasz 100 dolców, otwierasz pozycję na dźwigni i idziesz, nie wiem, robić kanapki. To tak, jakbyś zostawił portfel na ławce w parku w środku nocy i poszedł na spacer. I dziwisz się, że jak wracasz, to jest pusty. Traktujesz giełdę jak jednorękiego bandytę. Wrzucasz żeton, pociągasz wajchę i liczysz na cud. Masz mały kapitał, więc pewnie grasz agresywnie, żeby cokolwiek poczuć. A przy takim ryzyku nie masz prawa spuścić wzroku z wykresu nawet na minutę. Chyba że masz ustawiony twardy stop loss. I rada jest jedna. Przestań wpłacać. Serio. Kup sobie za te 100 dolców, nie wiem, dobrą kolację albo buty. Przynajmniej będziesz coś z tego miał, bo na ten moment po prostu wyrzucasz kasę przez okno. Chcesz prostego rozwiązania? Wprowadź zasadę ustaw i zapomnij, ale na sztywnych zasadach. Zanim w ogóle klikniesz buy czy tam sell, musisz wiedzieć, gdzie wychodzisz. Otwierasz pozycję i w tej samej sekundzie ustawiasz stop loss, na przykład na stratę 5 do 10 dolarów i take profit na zysk przykładowo 10-20 dolców. Dopiero wtedy masz prawo wstać od biurka. Wtedy jak wrócisz z toalety czy tam kuchni, to zastaniesz jedną z dwóch rzeczy. Albo mały zysk, albo małą stratę. Ale zastaniesz konto. Jeśli nie ustawiasz stop lossa przy kapitale 100 dolarów, to po prostu prosisz się o wyzerowanie. Musisz budować dyscyplinę nawet przy koncie tak małym. Bo jak tego nie zrobisz, to tak samo wyzerujesz konto 100 koła dolarów. Pójdziesz zrobić kanapki, wrócisz i nie ma 100 koła. Poszło w piździec.